A to właśnie chyba tym polusiło.
Patrz na zegarek.
Teraz konika.
Załącz.
Wyciągniecie.
Ale wszystko zostało, skóry wszystko zostało.
Idziesz!
Przyjechali po motor, kask się. Nie, no to...
Na linia dawaj, pozór, stój!
Kurwa, wyhamował.
No i godosz, odsuń się, to ci stanie złe bum. Ania, a nie ta.
Nie no, Krzysiek, normalnie nie
No i tak, że już.
Patrz.
może. Nie może. My na kuźni dostali 10 punktów za to.
Strefa zmian to jest, nie? I tu się musi zmieścić.
My dostali 10 punktów tam.
Patrz, Grzegorza.
Pałeczka musi
Idziesz, Grześ! A pierdolę! Tyś to zdupił, Krzyś! Albo Grześ! Sama i on.
Biło go to na.
Ale
Nie on nauczony na wielki skokać i zostawi się, kurwa.